Kolejny oddech to oddech ujjayi, oddech jogiczny, oddech gardłowy, gdyż w swym brzmieniu przypomina nieco oddech Lorda Vadera. Em, wykonujemy go poprzez ułożenie gardła, e, tak jakbyśmy na wydechu chcieli powiedzieć wydłużone H, ale oczywiście nie mówimy. Jest to oddech oczyszczający nasze gardło, oczyszczający naszą głowę, ponieważ uczy nas uważności. Od razu wsłuchujemy się w swój oddech i skupiamy się na, e, naszym ciele, na naszym oddechu, na dźwiękach naszego ciała. Wygląda on tak. Nie robimy go za głośno, nie jest to konkurs kto głośniej, ponieważ nie chcemy sobie podrażnić gardła. Musimy znaleźć swoją, e, granicę. Oddychajcie, powodzenia i bądźcie zdrowi.